Na mecz piątkowy większość kadry jest zdrowa. No, wypada nam Krzysiu, to już jest decyzja ostateczna, że dopiero w treningi zostanie włączony od poniedziałku, natomiast na mecz nie będzie brany pod uwagę. Pozostała część kadry przygotowuje się do piątkowego meczu. Dla nas bardzo ważnego spotkania, ponieważ to, co powiedziałem na konferencji po meczu, nie ma lepszej metody na rehabilitację jak jak najszybciej mecz i walka o 3 punkty i w tej kategorii podchodzimy do piątkowego spotkania. No, we wtorek minął ten termin bezpieczny tych 6 miesięcy, który ustaliliśmy, że lekarze ustalili. To jest ten termin minimalny, jak gdyby, że więzadło krzyżowe potrzebuje takiego czasu na regenerację po zabiegu, więc we wtorek ten termin minął. Więc jak gdyby Wojtek jest do naszej dyspozycji. Po reprezentacji, gdzie rozegrał dwa bardzo ciężkie spotkania, uznaliśmy wspólnie tutaj z fizjologami, że tak młody organizm, pamiętajmy, że to były i ciężkie mecze, i podróż, że jeżeli nie wystawiamy go jak gdyby w pierwszym składzie, nie chcieliśmy go również angażować, chociaż sam Radek bardzo chciał, nie chcieliśmy go angażować w meczu drugiego zespołu i daliśmy czas na regenerację. Już jest natomiast do dyspozycji naszej na mecz z Podbeskidziem. W piłce jest tak, że żyje się ostatnim meczem z Lechem i już żyjemy meczem z Podbeskidziem i to jest dla nas najważniejsze i tamten okres jest zamknięty, ja go wspominam bardzo, bardzo na plus bym powiedział. Natomiast no tak jak mówię, no, my musimy patrzeć dzisiaj, każdą chwilę i czas poświęcać naszej bieżącej pracy i na tym się koncentrujemy. Pamiętamy mecze tam, na pewno jedziemy na teren bardzo ciężki. Zespół Podbeskidzia słynie z ambicji, zaangażowania i z tego sobie zdajemy sprawę, patrząc na przykład na ich ostatni mecz, który rozegrali w Szczecinie, naprawdę ta walka trwała od pierwszej do ostatniej minuty i na taki mecz na pewno się przygotowujemy. Wiemy jak ciężkim i trudnym jest to przeciwnikiem zespół Podbeskidzia i tak jak pan powiedział, sytuacja w tabeli zarówno zespołu z Bielska, jak i nasz nie jest komfortowa i zarówno my, jak i Bielsko nastawią się na to, żeby w tym meczu zdobyć 3 punkty. Na pewno to jest coś, co nie mieliśmy w tamtym roku, że nasi obrońcy zdobywali tak dużą ilość bramek. W tym roku mamy natomiast no, zarówno u nas utrata, jak i w Bielsku odszedł Demian, który był kluczowym zawodnikiem nie tylko na tej pozycji, ale i całego zespołu i to pokazuje, że jednak są to rzeczy odczuwalne. Nie da się tego, nie da się takich zawodników zastąpić tak ad hoc od razu. Na to jest potrzeba czasu i staramy się zrobić wszystko. Zresztą zespół z Bielska również patrząc po tym, jak trener Michniewicz stara się zmieniać różne ustawienie, żeby tą dziurę jak gdyby zrekompensować, ale tak jak mówię, no jest to taka pozycja, którą jest ciężko od razu Brawo, dziękuję bardzo, brawo komisarz.